Dziś mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana, może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam Czuję się opętany, haker wchodzi mi do głowy. Gdy zasypiam, on w rogu pokoju stoi. A przecież mówiłem zawsze, że Paweł się nie boi. Czuję się opętany, chyba czuję się chory. Mam pozbawione życia całkowicie białe oczy. Nie poznaję się, czy to jestem ja? Teraz słyszę głosy, teraz żyję tylko w nocy. Teraz jestem tym, co kiedyś budziło strach. Dzisiaj spalę całe miasto. Niech się jara, nie potrzebuję.